Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano widzowie Rise of Kingdoms. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o ostatnich wydarzeniach, które się podziały w królestwach 1960 i 2377. Jak dobrze wiecie, to jakiś czas temu były dwa najbardziej jakby tak rywalizujące ze sobą królestwa, które były naprawdę na wysokim topie i to, co się w ostatnim czasie podziało, gdzie wiedzieliśmy już o pierwszej tam rozłamie GT, gdzie mieli już tam jakieś swoje problemy, ale zaczęli to kontynuować pod tutaj batutą Cortexa. No i przyszło KVK, gdzie no dobieranie wyszło takie średnie, bo jak jedna, tak i druga strona nie chciała ustąpić, ostatecznie no mają, wszyscy tu mają farm KVK, taka jest prawda. 9-3, no raczej na pewno będzie miało wygrane to KVK, bo gra 2 versus 2. I tutaj tak możecie sobie zobaczyć teraz na 1960. No to tutaj, jak dobrze wiem, Northumbria, czyli i S Anglia są w sojuszu, no i walczą na <laughs> US i Mercję. Powiedzieć walczą to jest tylko takie duże powiedzenie. Oni ogólnie wszystkie te trzy królestwa chciały grać przeciwko 9-3, no bo 1.960 ma tylko 50 aktywnych kont z jednej strony i nie są tak aktywni, jak Cortex nawet pisał w swoim pożegnaniu. No i tym, że będzie królestwo 1.960 będzie disbandlowane, czyli po prostu opuszczone, nie będzie już uczestniczyć prawdopodobnie w KVK. No to oni po prostu wzięli i tutaj zaczęli z tym wszystkim działać, tak? No i niestety no dużo ludzi już prawdopodobnie tam zmigrowało, bo jak zobaczymy co tam zaraz na 1.960, to dużo, dużo już ludzi nie ma, albo może czekają gdzieś jakoś na darmo migrację między tymi królestwami, gdzieś oni tutaj jak są. Może niektórzy będą chcieli iść do 9.3. Lecz no tak, widzicie, no TKD w tym momencie grają no KVK Farm. Nie wiem, jak ponabijają sobie tam 30 milionów zabić, pewnie będą jakoś kombinować, pewnie 9 będzie kombinował jakoś 2, 2, 9, że to nabić gdzieś tam na pasach. No i co, będą jakoś to kombinować i starać się pewnie, tylko żeby ciągnąć jak najwięcej nagród, no i będą pewnie chcieli się przygotować na kolejne KVK. No ale jakby na to nie patrzeć, no to słabo to wszystko wyglądało. Ogólnie 1.960 w tym momencie jest królestwem, które no się totalnie rozpada, nie? Totalnie rozpada. W tym momencie oni mają ile? Chyba z 11 milionów siły. Ja pamiętam, jak oni mieli tam ponad 20 parę. No, to chyba z większość pozostałe farmy, parę tutaj kont zostało. No, mamy Sorę. Mamy The Ace'a, który grał kiedyś na 3.080. No, ale High Team też tutaj widzę, że farmy już rzucił.
Dużo wiem, że graczy po prostu zmigrowało, podchodziło po prostu do innych królestw, nie? Zostali ci to tam z Cortexem jeszcze są, o tu mamy jego Minal, nie wiem, no szkoda, no bo niektórzy naprawdę pewnie by pokazali to jeszcze jakiegoś tam swojego skilla, gdyby to KVK wyglądało, w IKD by wyglądało też to normalnie, no ale no jak już nie dają rady wprowadzić, tak jak tam Cortex napisał, też nie ma kto tego chyba ciągnąć i ogarniać. No to temat trzeba było jakby zakończyć, a to jest dużo dobrych bardzo kont, też Plato tu gra, pewnie też zaraz będzie gdzieś migrował. No szkoda, no. Szkoda, że ta ekipa tu się po prostu sypie. No pewnie ludzie za niedługo będą szukać. No, tu bardzo dużo farm już miałem pododawane. Nigdy nie widziałem w GT farm w takich ilościach, a tutaj <laughs> Josha, konta. No Josh miał dużo tych kont, nie? GT Spartan też kojarzę gościa skądś. Ahmeda, no oczywiście. Ahmed Aziz. Gdzie Ahmed ty teraz to ponabijasz, nie? Trzeba, jak myślisz, że migrować do jakiegoś KD. Josh też tutaj widzę wysoko, no zobaczymy, gdzie oni pomigrują, no bo mi się zdaje, że gdzieś tam mają te swoje kadeki przygotowane do migracji. Cortez w ogóle jakie tu konta ma. Z chwilą siły, to chyba taki full reinforce powinien być, The Ace też. No, jak widzicie, 1960 praktycznie nie istnieje, więc większość graczy już zmigrowała. 2, 3, 7, 7, czyli kolejne KD, które jest teraz na tapecie, no ale z tego względu nie, że mieli super KVK, lecz no ich temat wyglądał bardzo średnio. No bo jak popatrzycie na 2, 3, 7, 7, no to oni w Kingsland przegrali. Zresztą zrobię wam oddzielny filmik na temat tego całego Kingslandu, bo mieliście filmik, albo może tutaj wam trochę opowiem. Dobra, zrobimy oddzielny filmik na temat tego całego Kingslandu, ogólnie tych walk i całego tego KVK, więc mi się zdaje, że to będzie chyba tak chyba lepiej, żebym wam to powiedział w oddzielnym filmiku niż tutaj połączony z GT. 2377 oficjalnie gra dalej. Nie jest powiedziane, że oni nie grają, że ich nie będzie. Oni dalej z tego co wiem, co grają. Tutaj no 1606 ma pierwszego Ziga, potem przejmuje je 2489 z tego co wiem. Ale no, tak widzicie, no GV się już totalnie chyba wycofało, tak, bo flagi tylko zostały. No i GV tam z tego co wiem, jak tam widziałem wpisy tych R4 i też widziałem wpisy ludzi z GV, no to oni tam, no Master, czy jakby to nazwać, lider, król po prostu odchodzi i nie było wiadomo kogo jakby tam powiedzieć, kto to przejmie, tak? No i było ogólnie wiadomo, że sezon im 2377 w ogóle nie wypalił, bo to chyba jest trzecia czy czwarta porażka pod rząd. Czekajcie, przegrali raz, potem drugi, no chyba to będzie trzecia porażka w tym roku, nie? GV.
I to dość dotkliwa, więc no w Kingslandzie walczyli na 2489, no i w sumie potem na 1606, bo my, tak szczerze powiedziawszy, jak walczyliśmy tutaj na to 1606, to nie dawaliśmy jakiegoś tam mega wsparcia dla GV. Ja nie odczuwałem tego w tych walkach. Albo w sumie nawet już o tym powiedzmy, mieć większość na filmiku, to nie będę wam robił dodatkowego odcinka <laughs> a propos samego Kingslandu, z tego, gdzie macie wszystko u mnie na streamie. Ogólnie KVK wyglądało na takiej zasadzie, że my, jak dobrze wiedziałem od początku, będziemy musieli zatrzymać 1606 jak najdłużej, żeby GV mogło wypchać 2489. A jak dobrze widzieliście na live'ie, no niestety GV, no nie wiem, czy powiedzieć, że nie dawało sobie rady. Na pewno 2489 było dużo aktywniejsze, nie? Byli moim zdaniem dużo lepsi, nie? Jeżeli chodzi o sam ten open. No i też widać było, że flagi dużo bardziej się tam palą. 2217, jakby tak powiedzieć, takiego im wsparcia nie dawało, nie? Ja nie widziałem tego na mapie, że 2217 dawało im jakieś tam bardzo duże wsparcie. Chociaż po KP, jak sobie zobaczymy zaraz, no to będziemy wiedzieć, że na przykład tutaj w DKP wygląda to nieźle, nie? To w DKP wygląda tak, że jakby no 2, 2, 1, 7 naprawdę dużo wsparcie dawało, tak? No ale popatrzcie sobie tutaj. Northumbria wiadomo, że najlepszy DKP, no bo GV i 2217. Mercia, no to tutaj jest z naszego kampu, tak jak widzicie, 3251, 335, 3535. Pamiętajcie tylko, że Northumbria, jak i East Anglia, czyli te kadeki, które tam są, oni walczyli w Z5, a Wessex i Mercia nie walczyli w ogóle Z5. Tak było to rozegrane. GV chciało mieć wypoczęte trzy królestwa, 3, 5, 3, 2, 5, 1, 3, 5, 3, 5 i 14, 73 na KVK w Kingslandzie, żeby na Kingsland byli przygotowani, nie? No ale 1473 myślałem, że zrobi lepszy wynik. Ja tam u nich pilotowałem dwa konta i szczerze powiedziawszy myślałem, że zrobiliby lepszy wynik, nie? Myślałem, że oni po prostu będą gdzieś tutaj w tej to wyżej, a tu okazało się, że 3251 no jest dużo lepsze i 3535, które się tam chyba też tam parę ludzi migruje. No wyszli tak średnio, nie? Nie wyszli jakoś mocno. No i to tak, wiecie, to KT było takie, że no niby mieliśmy tam jakiegoś tego open, ale jak przyjęła 1606, to nas po prostu miotła, nie? Oni nas miotli każdy bal. Tutaj nie dało się tego przewertować. 1606 było za mocno na ten KVK. Ogólnie kto miał w koalicji 1606, ten po prostu mógł wiedzieć, że wygra KVK. Bo 2489 zrobiło mega robotę, ale no kurde. Jak porównamy sobie 2, 1, 2, 2, 1, 7 do 2, 6, 5, 4, no to tutaj można powiedzieć, że no 2, 2, 1, 7 niby było lepsze od 2, 2, 6, 2, 6, 5, 4. Tylko pytanie, kto jakie miał też tam zadania do wykonania w tym KVK. No ale ogólnie mogę powiedzieć z całą pewnością, że jeżeli chodzi o 2, 2, 1, 7, no spodziewałem się po nich jeszcze więcej, nie? Takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o znowu 2, 4, 8, 9, nagrali bardzo dobre KVK. Naprawdę dobre KVK. Wykonali swoją robotę, potem przyszło 1606, po prostu tutaj na mapie. Teraz zobaczcie mapę.
Tutaj dokładnie. My walczyliśmy gdzieś tutaj w tej strefie, pamiętam. Tutaj był ten przesmyk, gdzie długo walczyliśmy. Bardzo fajnie tu się walczyło. No ale po prostu tutaj ten przesmyk był chyba tu. Nie, bo to jest ten, to ten przesmyk musiał być gdzieś tu. Tu był ten przesmyk, przepraszam. No, tu się bardzo dobrze, mi się bardzo tu fajnie walczyło, nie? Tutaj gdzieś byłem kątem. To było już w Kingslandzie, bo Pass 7 to było tylko takie, wiecie, żeby się obijać. No ale potem jak byliśmy tutaj walczyliśmy przy tym, to było widać, że nas zaczynają wypychać, nie? Ja pamiętam, że była chyba druga w nocy, czy ja tam już kończyłem grać. To oni naprawdę tutaj już robili, a GV już tutaj miało problemy z 2489. Tutaj były już pierwsze, wasze flagi są jeszcze. Ta 2217 to są flagi, nie? Tu już były problemy, nie? Tu w pewnym momencie po prostu było widać, że jest ogień. I kiedy wydawało się, że GV da sobie radę z 2489, że jednak zaczną to ich puszczać, bo 2489 jakby tak zmiękło w pewnym momencie, to przyszło 1606, nie? I oni strasznie zaczęli tutaj pomagać. Strasznie, strasznie zaczęli cisnąć GV, nie? No i tak to KVK wyglądało, no 2377 przez to no dużo ludzi stamtąd odchodzi. 2489 to będzie ich dla nich piąta gwiazda. Czwartą, jak dobrze pamiętam, zdobyli troszeczkę taki nieciekawy sposób, jeżeli może dobrze pamiętacie, z ostatniego filmiku, jak było z 1365, gdzie 1365 miało lepszy DKP i no i nie dostało gwiazdy. No ale jak tak popatrzymy sobie na całokształt tutaj tego wszystkiego, no to ta KVK było miłe. Miło się grało, można było porobić sobie dobre KPki, nawet jeżeli nie walczyło się w Z5, moim zdaniem rządowym można było zrobić te dobre DKP, nie? A 2377 reasumując jeszcze, potem jak tam ogłosili, że jest problem i że królestwo prawdopodobnie no tam może podzielić losy GT, bo takie słuchy chodziły, no to ostatecznie tam, tą, jak dobrze wiem, przejął temat King Shark. Jeszcze, aha, sobie nie wybrałem królestwa, zaraz muszę wybrać królestwo, a nie KVK. King Shark wrócił, o dziwo, do gry, ponieważ nie chciał zostawić. Zresztą zaraz mogę wam przeczytać to, co mniej więcej chyba tam miałem przetłumaczone. Nie, to czekajcie, to nie to. Czy miałem to? Mam to przetłumaczone, ale ogólnie pamiętam, że mówił o tym, że on nie chciał pozwolić, żeby 2377 to całkowicie rozpadło. I to, że przegrali jeden sezon, to nie znaczy, że to jest koniec. I ludzie, którzy zostają z nimi, no to chcę im podziękować, no i przede wszystkim liczę na to, że uda im się wrócić mocniejszymi. To jeszcze jest, mamy Mimi, ale Rayo Shark jest teraz królem, czyli Sharku, który przedtem prowadził 2377, próbuje jakby tak na nowo wziąć i no 2377 od nowa jakby tak postawić na nogi. Zobaczymy, ile kont tam zostanie, bo wiem, że dużo ludzi stamtąd migruje. Słyszałem o paru kontach, widziałem paru graczy na różnych tych Discordach, co składają podania. No, zobaczymy, no. Pepa, no to z tego wiem, co Hope i Lion zostają na pewno 2377, więc ci, co tutaj myśleliby o migracji, a patrzą na chłopaków, czyli na Liona i Hope'a, no to oni zostają w tym KD na pewno. Jak to będzie przyszłościowo w tym KD, zobaczymy, będziemy to przez cały czas sobie tutaj sprawdzać, no ale można na pewno powiedzieć jedną rzecz, że oni tutaj chcą wrócić silniejsi, no i 2377 przypuszczam, że wróci jest silniejszy, nie? No widzicie, że to jeszcze dużo fajnych kont jest. Niektóre już potem wiem, że albo zmigrowali, albo mają taką opcję. O, widzę, że Jebaka też tutaj jeszcze jest. Tak, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało przyszłościowo. A na dziś tyle o królestwach. No tak jak widzicie, 1960 rozpad totalny, 2377 jeszcze jakoś próbuje się odratować. Próbują zrobić chyba to, co jak Cortex był królem na 1960. Próbują jakby odzyskać dane miano i pewnie będą chcieli na nowo pościągać graczy i na nowo jakoś cisnąć te KVK. No i być dalej konkurencyjnym, prawda? No. Dobra, tyle z tego odcinka. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, że rozwijamy go, że przez cały czas coś się dzieje. Piszecie, na live też przychodzicie, więc tylko jest dla mnie to takim, wiecie, dużym, fajnym buchorem i dziękuję wam za to, że jesteście. Trzymajcie się, hej.